Przed snem warto zatrzymać się na chwilę. Świat wokół ciebie jest pełen hałasu, pełen pośpiechu, a w twoim sercu może panować niepokój. Dlatego teraz, zanim zamkniesz oczy, Bóg pragnie szepnąć do twojego serca. To nie jest przypadek, że tu jesteś. To nie jest przypadek, że właśnie dziś, właśnie teraz słyszysz te słowa. Bo On, twój Stwórca, zna cię doskonale. Zna twoje myśli, twoje zmartwienia, twoje pragnienia. On widzi każdy szczegół twojego życia i rozumie, co przeżywasz. Może w tej chwili czujesz się zmęczony, zniechęcony, zagubiony. Może w twoim sercu jest ciężar, którego nie umiesz zrzucić. Może boisz się jutra, boisz się decyzji, które musisz podjąć. Ale dzisiaj Bóg mówi ci, nie lękaj się, jestem z tobą. Wyobraź sobie, że jesteś dzieckiem, które kładzie się do snu, a twój ojciec pochyla się nad tobą, głaszcze cię po głowie i mówi: śpij spokojnie, jestem tutaj. Strzegę cię, czuwam nad tobą, nie pozwolę, aby coś złego cię spotkało. Właśnie taką troską Bóg cię otacza. Jego miłość jest jak ciepły koc, który cię otula w ciemnościach nocy. Jego obecność to światło, które rozprasza mrok twojego serca. Bóg mówi dzisiaj: oddaj mi swoje troski, oddaj mi swoje lęki, nie musisz dźwigać tego sam. On pragnie, abyś w tej chwili zamknął oczy i oddał Mu wszystko, co cię przygniata. Może to twoje finanse, może twoje zdrowie, może relacje z bliskimi, a może coś, o czym nikt nie wie, bo trzymasz to głęboko w sercu. Nie musisz się już bać, nie musisz się martwić. Bóg jest przy tobie i mówi ci: jestem twoim schronieniem, twoją twierdzą, twoim zbawcą. Czasem trudno nam uwierzyć w to, że Bóg naprawdę działa w naszym życiu. Czasem wydaje się, że nasze modlitwy trafiają w pustkę, że nasze łzy nie mają znaczenia. Ale dzisiaj Bóg przypomina ci, że każda twoja łza jest przez Niego widziana. Każda twoja modlitwa jest przez Niego słyszana, a każde twoje westchnienie trafia do Jego serca. Nie ma modlitwy zbyt małej, zbyt cichej, zbyt nieistotnej dla Niego. On zna każdy twój ból, każdy twój strach, każdy twój sen. Dlatego teraz, gdy zbliża się noc, Bóg pragnie, abyś odnalazł w Nim pokój. Pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, pokój, który koi serce, pokój, który daje siłę na jutro. Bóg mówi ci: nie bój się jutra, bo ja już tam jestem. Nie bój się ciemności, bo ja jestem twoim światłem. Nie bój się trudnych decyzji, bo ja jestem twoją mądrością. Może dziś wydaje ci się, że twoja droga jest zbyt kręta, że twoje problemy są zbyt wielkie, że twoje serce jest zbyt poranione. Ale Bóg mówi: dla mnie nie ma nic niemożliwego. Dla mnie twoje problemy to nie przeszkoda, a twoje rany to miejsce, gdzie wyleję moją miłość i uzdrowienie.
Zanim zaśniesz, wyobraź sobie, że Bóg trzyma cię za rękę. Czujesz Jego obecność, czujesz Jego miłość, czujesz Jego pokój. W tej chwili możesz Mu wszystko powiedzieć. Powiedz Mu o swoich obawach, o tym, co cię boli. Powiedz Mu, czego najbardziej potrzebujesz. Nie musisz używać pięknych słów, nie musisz znać odpowiednich modlitw. Wystarczy, że otworzysz swoje serce. Bóg cię słucha, Bóg cię rozumie. Bóg pragnie ci pomóc. Może przez cały dzień byłeś zajęty, może nie miałeś czasu, aby się zatrzymać i porozmawiać z Nim, ale teraz przed snem jest ten moment, w którym możesz zatrzymać się i usłyszeć Jego głos. On mówi: nie jesteś sam, nigdy nie byłeś i nigdy nie będziesz. Moja miłość cię otacza, moja opieka cię chroni, a mój plan dla twojego życia jest pełen nadziei. Może wydaje ci się, że jesteś na skraju wytrzymałości, że już dłużej nie dasz rady. Ale Bóg mówi ci, nie poddawaj się. Przede mną nic nie jest ukryte. Znam twoje potrzeby, znam twoje serce. Zaufaj mi. Cisza nocy to czas, kiedy Bóg szczególnie mówi do twojego serca. Może słyszysz Jego głos w swoim wnętrzu. Cichy, delikatny, a jednak pełen mocy. On mówi, przyjdź do mnie, a dam ci odpoczynek. Nie musisz już walczyć sam. Nie musisz nosić ciężarów, które cię przygniatają. Bóg mówi ci, pozwól mi się zatroszczyć, pozwól mi działać, pozwól mi być twoim pokojem. Jego ramiona są otwarte, Jego serce bije dla ciebie. Jego miłość jest większa niż wszystko, co kiedykolwiek przeżyłeś. Nawet jeśli twoje życie teraz wydaje się pełne zamętu, nawet jeśli nie widzisz wyjścia, Bóg mówi, ja jestem twoją drogą. Ja jestem twoim światłem w ciemności. Ja jestem twoją siłą, kiedy jesteś słaby. Może myślisz, że twoje problemy są zbyt trudne, że twoje grzechy są zbyt wielkie, że twoje serce jest zbyt zranione. Ale Bóg mówi, moja łaska jest większa, moja miłość jest potężniejsza, moje przebaczenie jest pełne. Nie ma takiego miejsca, do którego nie mógłbym dotrzeć. Nie ma takiej sytuacji, której nie mógłbym odwrócić. Nie ma takiego serca, którego nie mógłbym uleczyć. Więc teraz, w tej chwili odłóż wszystko, co cię martwi. Oddaj Bogu swoje obawy, swoje pytania, swoje smutki. On jest tutaj, przy tobie. On mówi, nie bój się. Kocham cię. Prowadzę cię. Będę z tobą w każdym kroku twojej drogi. Jego miłość nigdy się nie kończy. Jego miłosierdzie jest nowe każdego dnia, a Jego plan dla ciebie jest pełen pokoju, nadziei i życia.
Nawet jeśli teraz nie widzisz światła, Bóg mówi, światło przyjdzie, moja obecność cię prowadzi. Trwaj w tej ciszy, w tym pokoju, który On ci daje. Nie musisz się spieszyć, nie musisz się bać, nie musisz niczego udowadniać. Jesteś Jego dzieckiem, jesteś Jego umiłowanym, a On się o ciebie troszczy. Bóg mówi ci dzisiaj, śpij spokojnie, odpocznij w mojej miłości. Jutro będzie nowy dzień, pełen mojej łaski i mojej obecności. I wtedy, w tej spokojnej chwili, Bóg mówi dalej. Jego głos w twoim sercu jest jak cichy szept, ale jednocześnie tak wyraźny, że nie możesz go zignorować. Mówi ci, zanim zasniesz, chcę ci przypomnieć, że jesteś cenny w moich oczach. Nie pozwól, by myśli o przeszłości cię przytłaczały. Nie pozwól, by lęk o przyszłość odebrał ci pokój. To, co było, już minęło. To, co ma nadejść, jest w moich rękach. Teraz, w tej chwili, jesteś tutaj, a ja jestem z tobą. Przytulam cię do mojego serca i mówię, jesteś mój. Czasami ciężar dnia wydaje się zbyt duży. Może dzisiaj coś cię zabolało, może ktoś cię zranił, może poczułeś, że twoje starania są bezowocne. Ale Bóg patrzy na ciebie z miłością i mówi, widzę twój trud, widzę twoje łzy, widzę twoje serce, które stara się kochać, choć czasem jest zranione. Widzę twoje pragnienie dobra, twoje starania, by czynić to, co słuszne i chcę ci powiedzieć, to wszystko ma znaczenie. Każde dobro, które czynisz, każdy gest miłości, każde słowo zachęty, to wszystko ja widzę i błogosławię. Bóg mówi ci, nie jesteś niewidoczny, nie jesteś zapomniany, nie jesteś sam. Może czujesz, że twoje życie jest takie zwyczajne, że twoje dni mijają bez większego znaczenia, że twoje modlitwy nikogo nie obchodzą. Ale Bóg mówi, każdy dzień, który przeżywasz, jest dla mnie ważny. Każdy oddech, każde uderzenie twojego serca jest cenne. Nie musisz robić wielkich rzeczy, by mnie zadowolić. Chcę twojego serca, chcę, żebyś mi ufał, chcę, żebyś pozwolił mi prowadzić cię nawet wtedy, gdy droga wydaje się ciemna. Czasem w nocy przychodzą myśli, które cię niepokoją. Myślisz o tym, co by było, gdyby... Myślisz o tym, czego nie zrobiłeś, o tym, co mogło pójść lepiej, o tym, co straciłeś. Ale Bóg mówi, nie patrz na to, co minęło. Nie roztrząsaj tego, czego już nie możesz zmienić. Przychodzę dzisiaj, żeby dać ci nowe serce, nową siłę, nową nadzieję. Każdego dnia tworzę coś nowego w twoim życiu. Zaufaj mi. Nawet jeśli teraz tego nie widzisz, moja praca w tobie trwa.
On mówi, jutro przyniesie swoje wyzwania, ale ja już jestem tam przed tobą. Przygotowuję dla ciebie drogę, przygotowuję rozwiązania, przygotowuję błogosławieństwa, które przewyższą twoje oczekiwania. Nie bój się prosić mnie o to, czego pragnie twoje serce. Nie bój się marzyć, nie bój się oczekiwać wielkich rzeczy. Moja łaska jest bez granic, a moja miłość jest nieskończona. Może dziś wydaje ci się, że twoja wiara jest zbyt słaba. Może czujesz, że oddaliłeś się od Boga, że twoje modlitwy są puste, a serce obojętnieje, ale On mówi, nawet jeśli ty odchodzisz, ja zawsze jestem blisko. Nawet jeśli twoje modlitwy są krótkie, ja je słyszę. Nawet jeśli twoja wiara jest jak ziarnko gorczycy, to wystarczy, bym mógł działać. Nie patrzę na twoje braki, patrzę na twoje serce. Patrzę na twoje pragnienie, by być blisko mnie, nawet jeśli czujesz się zagubiony. I chcę cię podnieść, chcę cię poprowadzić, chcę ci przypomnieć, że twoja wartość nie zależy od tego, co robisz, ale od tego, kim jesteś w moich oczach. Jesteś moim dzieckiem, jesteś moim skarbem, jesteś moim umiłowanym. Więc teraz przed snem pozwól, by te słowa wypełniły twoje serce. Nie musisz się już lękać, nie musisz już walczyć samotnie. Bóg jest z tobą. Bóg cię widzi. Bóg cię kocha. Jego pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, teraz cię ogarnia. Czujesz Jego obecność, czujesz Jego czułość, czujesz Jego miłość, która cię otula jak najdelikatniejszy płaszcz. W tej chwili możesz wziąć głęboki oddech i powiedzieć: Panie, oddaję Ci wszystko. Moje zmartwienia, moje lęki, moje plany, moje marzenia, wszystko należy do Ciebie. Ty jesteś moim Ojcem, Ty wiesz, co jest dla mnie najlepsze. I w tej ciszy nocy Bóg mówi dalej: niech Twoje serce odpoczywa, niech Twoje myśli ucichną, niech Twój duch się napełni nową nadzieją. Jutro jest w moich rękach, a dzisiaj chcę, abyś odnalazł pokój, mój pokój. Nie ten, który daje świat, ale pokój, który pochodzi z mojej obecności. Pokój, który koi Twoje serce. Pokój, który daje Ci siłę, by wstać jutro z nowym zapałem. Pokój, który mówi: jestem z Tobą, nie opuszczę Cię, nie zawiodę. Więc teraz, kiedy powoli zamykasz oczy, czuj, jak Jego miłość spływa na Ciebie, jak ciepły deszcz. Czuj, jak Jego słowa otulają Cię jak miękki koc. Czuj, jak Jego dłoń spoczywa na Twoim ramieniu i mówi: odpocznij, moje dziecko. Jestem tutaj. Kocham Cię. Prowadzę Cię. I nic, absolutnie nic nie oddzieli Cię od mojej miłości. I kiedy tak leżysz w ciszy z zamkniętymi oczami, czując bijące serce w piersi, Bóg wciąż mówi: Jego głos nie milknie, bo On nigdy się nie męczy, nigdy nie przestaje kochać, nigdy nie przestaje mówić do swojego dziecka. Mówi ci: nie bój się ciszy, w tej ciszy ja działam, w tej ciszy ja cię uzdrawiam, w tej ciszy ja wlewam w twoje serce siłę, jakiej jeszcze nie znasz. Czujesz Jego oddech, delikatny, cichy jak wiatr, który muska twoją duszę. Czujesz Jego obecność tak bliską, że masz wrażenie, że gdybyś wyciągnął rękę, mógłbyś Go dotknąć. Ale On jest nawet bliżej, jest w tobie, w twoim sercu, w twoich myślach, w twoich pragnieniach, w twoich łzach i w twoim śmiechu. Jest w każdym uderzeniu twojego serca i w każdym westchnieniu twojej duszy. On jest tak blisko, że bliżej już być nie można. Bóg mówi: nie pozwól, by strach cię więził. Strach nie pochodzi ode mnie. Moja miłość usuwa strach. Moja miłość usuwa ból. Moja miłość leczy rany, które nosisz w sercu. Może dziś myślisz o tym, co cię bolało, o tych słowach, które cię zraniły, o tych spojrzeniach, które cię odtrąciły, o tych sytuacjach, które sprawiły, że poczułeś się nieważny. Ale ja mówię ci, jesteś ważny, jesteś cenny, jesteś potrzebny, jesteś wyjątkowy, bo ja cię stworzyłem. Nie ma drugiej takiej osoby jak ty na całym świecie. Nie ma drugiego takiego serca, które bije tak jak twoje. Nie ma drugiego takiego życia, które ma znaczenie takie jak twoje. Jesteś niepowtarzalny w moich oczach, a moja miłość do ciebie jest bezgraniczna. I może dzisiaj masz serce ciężkie, bo czujesz, że coś cię przerasta, że coś cię przygniata. Może próbowałeś sobie radzić sam, może walczyłeś z siłami, które wydawały się zbyt wielkie, a teraz jesteś zmęczony. Ale Bóg mówi, nie musisz być silny sam z siebie. To ja jestem twoją siłą. Kiedy jesteś słaby, wtedy jesteś mocny, bo wtedy ja działam w tobie. Nie musisz udowadniać niczego nikomu. Nie musisz być doskonały. Wystarczy, że pozwolisz mi cię kochać. Pozwól mi działać w twoim życiu. Pozwól mi cię prowadzić. Nie musisz wszystkiego rozumieć. Nie musisz wszystkiego wiedzieć. Nie musisz mieć odpowiedzi na każde pytanie. Wystarczy, że zaufasz. A może w twoim sercu są pytania, które od dawna cię dręczą. Może pytasz, dlaczego to się stało? Dlaczego musiałem to przeżyć? Dlaczego moje modlitwy nie zostały jeszcze wysłuchane? I Bóg mówi ci dzisiaj, nie wszystko musisz rozumieć teraz. Są rzeczy, które teraz wydają się ciemnością, ale kiedyś zobaczysz, że nawet w tej ciemności ja byłem z tobą.
Moje światło cię otaczało, nawet jeśli twoje oczy tego nie widziały. Moja ręka cię prowadziła, nawet jeśli nie czułeś mojego dotyku. Moja miłość cię trzymała, nawet jeśli czułeś się opuszczony. Nic nie dzieje się bez celu. Każda twoja łza została zapisana. Każdy twój ból został policzony. Każda twoja noc bezsennych myśli została otoczona moją obecnością. Jestem Bogiem, który widzi. Jestem Bogiem, który słyszy. Jestem Bogiem, który działa. I Bóg mówi ci, twoje życie się nie kończy tutaj. To, co przeżywasz, teraz nie jest końcem, to jest początek nowego. Ja tworzę coś nowego. Ja przygotowuję dla ciebie rzeczy, o których nawet nie śniłeś. Moje błogosławieństwa są większe niż twoje marzenia. Moje plany dla ciebie są pełne nadziei. Nie patrz na to, co straciłeś, patrz na to, co ja przygotowuję. Nie zamykaj swojego serca w bólu. Otwórz je na moją miłość. Ona wypełni każdą pustkę, każdą ranę, każdy brak. Ja jestem twoim lekarzem, ja jestem twoim pocieszycielem. Ja jestem twoim ojcem. Bóg mówi, nie musisz być sam w swojej walce, nie musisz dźwigać swojego ciężaru samotnie. Jestem tutaj, aby go nieść z tobą. Jestem tutaj, aby ci pomóc, aby cię podnieść, aby cię przytulić. Moje ramiona są otwarte. Moje serce bije dla ciebie. Moje oczy patrzą na ciebie z miłością. Moje ręce chcą cię przytulić. Chcę cię napełnić nową siłą, nową nadzieją, nowym życiem. A kiedy tak leżysz w ciszy, w ciemności swojego pokoju, w ciemności nocy, Bóg mówi ci, światło poranka nadejdzie. To, co dziś jest trudne, jutro stanie się lżejsze. To, co dziś cię przygniata, jutro zobaczysz z innej perspektywy. Nie poddawaj się, nie trać nadziei. Jestem twoim Bogiem, jestem twoim Ojcem, jestem twoim Zbawcą. I Bóg mówi jeszcze, chcę, abyś wiedział, że kocham cię dokładnie takim, jakim jesteś. Nie musisz niczego udawać. Nie musisz być silny na pokaz. Nie musisz ukrywać swoich łez przede mną. Twoje łzy są cenne. Twoje serce jest dla mnie ważne. Twoje życie ma znaczenie. Jesteś moim skarbem. Jesteś moim dzieckiem. I nic tego nie zmieni. Nigdy. I w tej ciszy, w tym spokoju, w tym oddechu, który właśnie bierzesz, poczuj, że Bóg naprawdę jest z tobą. Nie jako odległy Bóg gdzieś na niebie, ale jako bliski Ojciec, który teraz cię przytula. Poczułeś to. Ten cichy głos, który mówi, a jestem tutaj, wszystko będzie dobrze, kocham cię, prowadzę cię, nie zostawię cię.
Właśnie teraz to słyszysz. Właśnie teraz to czujesz. Nie jesteś sam. Jesteś kochany. Jesteś wybrany. Jesteś cenny. Bóg mówi, jutro jest nowe, jutro będzie dobre. Śpij spokojnie, moje dziecko, bo ja czuwam. A kiedy tak oddychasz głęboko, zanurzasz się w tej ciszy nocy, Bóg wciąż mówi. Jego głos płynie jak strumień, jak ciepły wiatr, który muska twoją duszę. Mówi ci, nie obawiaj się tego, co nadejdzie. Nie bój się swoich ograniczeń. Wystarczy, że pozwolisz mi być tym, który cię prowadzi. Ja wiem, co dla ciebie dobre. Wiem, jak cię pocieszyć. Wiem, jak uleczyć te miejsca, które nawet przed sobą ukrywasz. Nie musisz już udawać, że masz siłę, kiedy jej nie masz. Nie musisz być niezniszczalny. To ja jestem twoją tarczą. To ja jestem twoją ostoją. To ja walczę o ciebie, nawet wtedy, gdy ty już nie masz siły walczyć. I Bóg mówi ci jeszcze, twoje życie nie jest przypadkowe. To, że słyszysz te słowa, nie jest przypadkiem. Każde spotkanie, każda rozmowa, każdy dzień, to wszystko ma sens w moim planie. Może tego nie widzisz, może tego nie rozumiesz, ale ja wszystko układam jak piękne puzzle. To, co dziś wydaje się kawałkiem bez znaczenia, jutro stanie się częścią obrazu, który cię zachwyci. Nie trać nadziei, nie rezygnuj, nie mów, już za późno. Dla mnie nigdy nie jest za późno. Każda chwila to nowa szansa. Każdy dzień to nowy początek. Każde twoje nie dam rady to dla mnie moment, w którym mówię ja dam radę za ciebie. I może teraz, w tej chwili twoje serce zaczyna bić spokojniej. Może czujesz, jak coś ciężkiego powoli spada z twoich ramion. Może czujesz, że te słowa, choć wypowiedziane szeptem, mają moc, bo to nie są tylko słowa. To jest słowo Boga, który cię zna, który cię widzi, który cię kocha. Bóg mówi, twoja wartość nie zależy od tego, co masz, od tego, co robisz, od tego, jak cię oceniają inni. Twoja wartość jest w tym, że jesteś moim dzieckiem. Twoja wartość jest w mojej miłości, która jest wieczna. Twoja wartość jest w tym, że ja oddałem za ciebie wszystko, bo cię pragnę. Jesteś dla mnie tak ważny, że nie pozwolę, by cokolwiek oddzieliło cię od mojej miłości. Nawet jeśli ty odejdziesz, ja zawsze będę czekał. Zawsze będę przy tobie. Zawsze będę gotów cię przyjąć, podnieść, przytulić. Nigdy cię nie opuszczę. Więc teraz, przed snem, weź głęboki oddech i poczuj, jak Jego obecność cię wypełnia. Jego miłość cię ogarnia, Jego pokój cię otula, a Jego głos szeptem mówi: śpij spokojnie, moje dziecko, jestem tutaj, kocham cię, błogosławię.
Cię. Jutro będzie dobry dzień. I kiedy już jesteś gotowy, zamykając oczy, możesz pomyśleć o tym jednym, że jesteś bezpieczny, jesteś kochany, jesteś cenny, jesteś częścią czegoś większego, czegoś pięknego, czegoś, co przygotował dla ciebie sam Bóg. Może jeszcze tego nie widzisz, ale to jest już zapisane w Jego sercu. Twoje zwycięstwa, twoje uzdrowienie, twoje radości, twoje cuda. I kiedy przyjdzie świt, niech ten pokój, który teraz czujesz, będzie z tobą przez cały dzień. Bo Bóg jest wierny, zawsze był i zawsze będzie. A teraz, gdy noc cichnie, pozwól, by te słowa były jak modlitwa w twoim sercu. Panie, dziękuję Ci za ten dzień. Dziękuję, że byłeś przy mnie. Oddaję Ci moje lęki, moje zmęczenie, moje marzenia i moje plany. Ufam Ci. Kocham Cię. Proszę, poprowadź mnie dalej. Spraw, aby jutro było pełne Twojej obecności, Twojego światła, Twojej miłości. Dziękuję, że jesteś moim Ojcem. Dziękuję, że mnie kochasz. Dziękuję, że nigdy mnie nie opuszczasz. Amen. Skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś inny niż wszyscy. Zasubskrybuj więc kanał i napisz, skąd oglądasz ten film. Do zobaczenia.